Witam, witam serdecznie. dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego. No jak zwykle pech przy B M C. Pękła, jak zwykle linka sprzęgła. A to już chyba standardowo taki pech zawsze mnie musi ogarnąć. Także za chwilę zabieram się za demontaż owiewek i będę linkę wyczepiał. Już zamówiłem na Allegro nową. Z przesyłką wyszło sześćdziesiąt trzy złote, także za chwilkę zabieram się do pracy. Powodzonka. Po zdemontowaniu owiewek motocykl wygląda tak, a linka sprzęgła jest widoczna. O, tutaj, tu ją, tu ją widać i tu ona jest zaczepiona. O, tak może nie bardzo, jest tam taki, taki tam zaczep jest. O, tu jest taki tam spornik. I tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście, żeby dojść do sprzęgła, trzeba zdjąć w sumie tylko prawą owiewkę. Ja zdjąłem obydwie, dlatego że będę wyciągał akumulator, bo akumulator, jak widzicie, on się znajduje tutaj. Pokażę jeszcze z drugiej strony. O, tu jest akumulator. Żeby go wydostać, trzeba zdjąć ten przewód od powietrza, tą rurę. Następnie trzeba podnieść lekko zbiornik do góry. Jest taka możliwość. Wtedy wypinamy gumkę i akumulator się wysuwa bokiem. Bokiem wychodzi ze swoich tak zwanych sani. Będę go wymieniał, bo już jest akumulator troszeczkę stary, bo już jest przeszło czteroletni i jak motocykl postoi dwa trzy dni, to już po prostu słabo, słabo kręci. Także tak to ogólnie wygląda. A linka sprzęgła pękła standardowo tutaj przy łebku, przy dźwigni. Także nawet ją zaraz, o, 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 linka już była. Ona po prostu już pękała, już swoje lata ma. Także Linkę będziemy wymieniać. Ale zaraz zabieram się tutaj za rozłączanie przy skrzyni biegów i będziemy ją wyciągać. No i mamy intruza już na wierzchu. No ona po prostu już musiała pękać. To już jest tak osłabiona, że tu się jeszcze trzymała, ale tutaj ona po prostu już zaczęła, zaczęła już pękać, także już dobrze to się stało. Tak w miarę jak jeszcze byłem w sumie w połowie drogi do pracy. Jak ją wyciągłem, bo nie miałem jak, to, jak, jak tego nagrywać. Otóż tutaj w środku może będzie widać. No, tak nie bardzo. Tam w środku jest taki zaczep. Na pewno będzie go widać. I tu, tu, i tu u góry była taka opaska. Tą opaskę po prostu przeciąłem. I to ona sobie ładnie tędy. Tu ładnie sobie ładnie wyszła, także. Yy, yy, podniosłem sobie lekko zbiornik do góry. Co do podniesienia zbiornika, tak jak mówiłem wcześniej, tu się odkręca jedną śrubę i lekko zbiornik do góry i tutaj można łatwo, łatwo ją. O, to na, nawet zaczep jest widoczny. O, teraz ładnie widać, ta, ta linka przychodzi, to jest jej miejsce. No i potem tutaj do, tu do dźwigienki, tu jest dźwigienka. Teraz ładnie oczyścimy. Na Allegro zamówiłem linkę nową, także jak przyjdzie, będę montował. Do demontażu akumulatora, tak jak mówiłem wcześniej, zdejmuję tą rurę. No to jest tak ładnie o, wysuwana. I tutaj sobie odpinam gumę i po odkręceniu przewodów wysuwamy go po prostu tutaj w tę stronę i cała filozofia wyjęcia akumulatora. Filtr Peczon wyjęty, także nie jest tak źle, jakby to wyglądało. Tutaj układ wtryskowy, bo on jest na wtryskach, także firmy Bosch.
Może tak to wygląda. Ako wyciągam i czekamy na nowe części. To wszystko na razie. I tak jak widać, przewody są już odkręcone i jak mówiłem wcześniej, po odpięciu gumy akumulator po prostu wysuwamy go sobie z motocykla i, i to wszystko. Tak to sobie to wszystko wygląda. Jeszcze ładnie teraz sobie wybiorę pędzelkiem. Jakiś tam piach się nagromadził, a potem to jeszcze odkurzaczem to się ładnie odkurzy, żeby to było czysto, żeby to nic nie było, żadnego syfu. Tak wygląda to z mojej strony. Montaż wiadomo tak samo. Akumulator wsuwamy tak troszeczkę do połowy, żeby było wygodnie ten przewód plusowy dopiąć. Wiadomo, pierwszy się dopina minus, potem plus, żeby jakiegoś zwarcia nie uniknąć. Nie, nie. Yy, po prostu i wszystko. I tak to tu wygląda. Także montaż linki, wiadomo sprawa. Odwrotna kolejność, wsuwamy ją do środka i wtedy wszystko ładnie tutaj sobie zakładamy. Dobra. To wszystko na razie.